Witajcie. Dzisiaj robimy domek dla murarek. Taki domek można zrobić bardzo prosto, ale po co go robić? Po to, żeby murarki, to taka odmiana pszczół dzikich, zagnieździły się u nas gdzieś w ogrodzie i potem nam zapylały kwiatki i warzywnika, i kwiatki takie, które kwitną, żeby były ładne dla oka. Czyli wszystko, co trzeba zapylić, to murarki mogą nam to zrobić. Z jakiegoś kawałka drewna można takie coś zrobić bardzo prosto. Ja mam taki klocek, który ma tam kilkanaście centymetrów na kilkanaście, ten chyba ma 16 czy 18 na 18. Ale będę robił również z takich kawałków drzewa 12 na 12, zobaczcie. Taki jakiś kawałek długości około 15 do 20 centymetrów. I będę robił z tych materiałów, które posiadam. Jakieś stare deski, różne takie elementy, coś z nich zrobię. Nie będzie to może domek piękny jakiś, ale będzie on zrobiony z materiałów odpadowych, oczywiście takie, które nie są napuszczane żadnymi środkami chemicznymi. Czyli to jest takie surowe drzewo. Jak robimy ten domek dla murarek, zaraz Wam pokażę. W takim oto klocku drewnianym wiercimy otwory od 5 do 8 mm. Niektórzy nawet robią i 10 mm takie otwory. Tak, zobaczcie. Ja tutaj mam akurat wiertło założone piątkę. Zaznaczyłem sobie tutaj taśmą, żeby nie przewiercić na wylot, bo nie możemy przewiercić na wylot, bo te murarki, te nasze pszczółki będą sobie tam chodziły i składały jaja. Takie gniazdka będą robiły i to będą tak dzieliły takie segmentami w taki sposób, że tu będzie jajo, tam będzie jajo, tam będzie jajo. I gdyby doszło do takiej sytuacji, że jakieś pasożyty się zrobią czy coś, to gdyby ten kanał, ten klocek byłby taki wysoki, to zobaczcie, jeśli tutaj u góry by się doszło do takiego zakażenia jakiegoś, to wszystkie te pszczółki małe nie będą mogły wyjść, bo tam się zaczopuje. Więc taki klocek, jakieś tam 13 cm, wydaje mi się, bo przecież nie jestem specjalistą, ale amatorem, ogrodnikiem amatorem.
Wydaje mi się, że będzie to dobre rozwiązanie. I w różnych miejscach ogrodu, terenu tutaj takie domki postawię. Lepiej mieć więcej tych domków, co kilkanaście, dziesiąt metrów postawione, niż jeden duży. Bo gdyby doszło do jakichś chorób w tym domku, to mogłyby wszystkie się te pszczółki, te murarki zniszczyć, zginąć. A tak zrobimy im tutaj domek, może się u nas zagnieżdżą i będą zapylały kwiatki, bo jeśli nie będą zapylały owady naszych kwiatków, nie będziemy mieli co jeść. Tak? Koronawirus nas nie zabije, ale brak jedzenia owszem, tak jak ktoś to powiedział na którymś filmiku. Dobrze, przystępuję dalej do pracy. Będę wiercił właśnie tutaj piątki, potem szóstki, siódemki, ósemki. Zobaczycie za chwileczkę. Tak wyglądają nawiercone te klocki drewniane. Zobaczcie. Tutaj mam ósemki, no bo tutaj może nawet dziewiątkę czy dziesiątkę, może zrobiłem parę dziurek. Tak, to są dziesiątki. Potem ósemki, siódemki, szóstki i piątki. Starałem się zrobić mniej więcej porówno tych otworków, bo różne są te owady różnej wielkości. Będą wybierać sobie te otworki, szerokości tych otworków w zależności od tego, jakimi są owadami. Ja robiłem od razu dwa domki, bo tyle potrzebuję, czyli dwa takie klocki sobie nawierciłem. Robiłem tak, że z jednej strony były te piątki, potem następne rządki, szóstki, siódemki, ósemki, a nie mieszałem byle jak. Z tego powodu, że pomyślałem i pewnie też gdzieś to widziałem, może wyczytałem, że jak taki duży owad, który tutaj będzie się musiał zmieścić, będzie zaraz koło piątki, to mogą się tak roztopyrczać, tak będzie im ciasno. I pomyślałem, że tak te mniejsze niech będą z jednej strony, tutaj będą większe i tak dalej. Teraz będę obudowywał ten klocek tak, żeby nie padało na niego, czyli daszek zrobię, zrobię boki, żeby nie pleśniało. Zobaczycie dalsze fragmenty. Teraz sobie tnę tą deskę. Już zrobiłem boki, zobaczcie. Robię to trochę taśmowo, tak? Bo parę robię, dwa domki. To będą boki tego domku. Daszek będzie ścięty tu z przodu w dół. Z przodu będzie wyżej. Tutaj będzie tył będzie niżej, żeby woda ściekała i nie moczyła tych owadów przylatujących. No nic, tnę dalej.
Ja już wszystkie elementy mam pocięte na jeden domek i na drugi. Tutaj leżą na kupce. Tak będzie wyglądał mniej więcej. Tutaj jeszcze przyjdzie siatka. Siatka taka o oczkach pewnie 3 na 3 albo muszę jeszcze się dowiedzieć, czyli zobaczyć gdzieś na necie, poszukać, jaka ta siatka musi być, żeby zabezpieczała tutaj te pszczółki, te murarki przed dostępem do ptaków, które by tutaj je mogły wydziobywać. Tutaj ta odległość musi być też minimum chyba 5-6 cm, żeby tym dziobem te ptaszki nie wydziobały tego. Ale jeszcze poczytam. Ja sobie tutaj to wszystko troszeczkę przeszlifowałem szlifierką kątową. Akurat mam z papierem ściernym, troszeczkę tak to można powiedzieć przeleciałem, że jest to gładsze. Tak jak widzicie, tak to mniej więcej będzie wyglądało. Dach jest w tą stronę, żeby woda ściekała, tak jak powiedziałem. Tutaj jeszcze sobie zaraz zrobię dystanse, takie, żeby ten klocek bezpośrednio nie leżał na tym drzewie, ani go nie dotykał tych desek, bo gdyby tam jakieś przemoknięcie było, to po co ma też pić ten klocek, bo one, te pszczółki, te murarki nie będą wtedy za bardzo zadowolone, bo będą miały mokro, powinno być tutaj sucho. I jeszcze zaraz ten daszek coś tutaj wykombinuję na niego, żeby go zabezpieczyć, może jakąś papą czy czymś, żeby też nie przemakało. Co jeszcze? Dobrze, żeby ten klocek można było potem wysunąć, jakbyśmy chcieli na jesień go wyczyścić, żeby na wiosnę potem znowu był świeżutki i czyściutki. Jak będziecie wiercić te otwory tutaj, to dobrze mieć ostre wiertła, bo trochę ciężko. Ciężko. Jedna wiertarka, taka już stara, którą mam naście lat, niestety się przepaliła. Korzystałem z pomocy wkrętarki, ledwo co, no bo te wkrętarki też nie są za mocne. Więc jeśli macie możliwość, to ostre wiertła do drewna, suchy klocek, łatwiej się wierci, no i wiertarka dość mocna, albo robić dłuższe przerwy, żeby ona też miała możliwość odpoczynku. Za chwilę następny kawałek. Domek już skręcony, to znaczy konstrukcja tego domku. Zobaczcie, jest dach, 4 wkręty, z boku 2 wkręty, tutaj też wkręty, czyli praktycznie 8 wkrętów mi było potrzeba. Może się ktoś zastanawia, dlaczego ta deseczka jest w takiej oto pozycji, tak, a nie, że te boki tutaj przychodzą na tą część.
No z tego powodu, że jak deszcz będzie padał, to woda sobie bardzo ładnie tutaj z boku będzie ściekała z jednej i z drugiej strony. A gdyby ta deska była pod spodem, zobaczcie, to wtedy ta woda mogłaby tutaj lecieć i rozlewać się pod spodem. I ten klocek drewniany, czyli dom dla tych murarek, mógłby podsiąkać. A tak woda ewentualnie, nawet gdyby coś, jakaś nieszczelność była i tutaj by tak poleciała woda, to zawsze są tutaj mikroszczeliny i ta woda sobie tutaj wyleci. Wentylacja też jest ważna. Klocek jest nierówny. Tutaj jest ograniczenie, że on mi tam nie wypadnie. Ja sobie go potem jeszcze tylko delikatnie przymocuję w jakiś sposób. Ale tutaj jakiś tam przewiew powietrza też jest ważny. Ten dach jeszcze będę, tak jak pokazywałem wcześniej, czy mówiłem, będę go jeszcze czymś wykładał, żeby tutaj nie nasiąkało. I jak będzie gotowy, albo znowu następny element będę coś tam dorabiał, to nagram. Wczoraj nie zdążyłem, dzisiaj kolejny fragment filmiku, więc tutaj Wam pokazuję. To te budki mam już gotowe z drzewa. Przygotowałem sobie, miałem taką siatkę. Tą siatkę będę za chwilę tutaj dawał, zszywał zszywaczem, przymocowywał. No a na dach dam taką folię, mam żółtą z podkładów panelowych i znalazłem takie tworzywo plastikowe, jakieś grube, i na górę to jeszcze dam, żeby nie mokło. Potem ten klocek przymocuję w jakiś sposób, jeszcze się zastanowię, żeby on nie chodził na boki. Jak będzie gotowy, następny fragment zaraz pokażę. Daszek już obiłem. Najpierw dałem folię, tak jak Wam pokazywałem, tam nawet widać ją żółta. A potem takie tworzywo, taki ala plastik. Z szybkami tapicerskimi to zszyłem. Może nie jest to Hilton, ale i zawsze można zrobić to lepiej, pewnie. Więc możecie się starać i robić piękne domki. Ja to chciałem zrobić nie za długo, żeby to wykonywać. Nawet jakiś okap tu wyszedł, jak deszcz będzie padał, to może ściekać. Teraz ten domek tam muszę wsadzić. Tutaj już mam gotowy, zobaczcie. Trochę ciężkie. Siateczkę też przymocowałem z szywkami. Miałem taką siatkę, nie wiem nawet przeciwko czemu to było. Takie kawałeczki. Ten klocek tam trochę wbiłem. Jak zobaczycie, to tam są, taka przestrzeń jest taka, są takie przestrzenie wolne. Dzięki temu ta woda będzie sobie ściekać, nie będzie ten klocek Pił tej wody. A to tylko z tego powodu się zrobiły te przerwy, bo klocek jest nierówny. Ale gdyby był równy i wszystko spasowane by było, to ja dawałbym dystans z zapałek, słuchajcie. Dawałbym tam jakieś zapałeczki po to, żeby po milimetrze 2, 3, 4 ten klocek nie dotykał tych ścianek bocznych, żeby ten dystans był zachowany. Tutaj też taki mam dystans, widzicie, on się nawet rusza, ale go zaraz troszkę tam tak uderzę, wbiję go, żeby on się nie ruszał. Dam tę siatkę. Można robić takie otwierane siatki metalowe, jeśli ktoś ma, sobie zrobi na jakiś haczyk, żeby wyciągnąć potem na jesień, żeby właśnie wyczyścić, ewentualnie jak już pszczółek nie będzie, tych owadów, wyczyścić te kanały. No bo jak będą puste, to nikomu nie zrobimy krzywdy. Wyczyścić, schować i na drugi rok będzie wyczyszczony jak znalazł. I nie będziecie musieli tej siatki tutaj demontować. Ja z kolei będę musiał coś zrobić, żeby wyciągnąć ten klocek. Nie wiem, czy ta siatka wytrzyma też więcej, bo to taki plasticzek. Ale na ten rok myślę, że dobrze, warto zrobić takie budki dla murarek. Zaraz je przymocuję, zobaczycie, jak będą stać na palikach. O, w tle słychać pociąg. Ale tak, słupek wbity, zobaczcie. Teraz jest problem z przymocowaniem tego domku dla murarek bezpośrednio tutaj, no bo jak go przykręcić? Ale jest taki pomysł, że można taką deseczkę mniejszą od dna tego domku, najpierw ją przymocować tu z góry, a potem postawić domek na górę i od spodu przykręcić sobie czterema wkrętami. Taki pomysł. No pewnie ktoś wpadł już wcześniej, ale gdyby ktoś nie wiedział, to mówię. Czyli przykręcamy tą deseczkę mniejszą niż spód tego domku do tego słupka, a następnie domek kładziemy i przykręcamy od spodu, bo inaczej by nie można było tego zrobić. Domek jest przymocowany. Może nie prosto, bo trochę krzywo. Słupek krzywy, jakiś klocek krzywy, ale zawsze przynajmniej woda ścieknie, przynajmniej jest. I teraz zobaczcie, tutaj są te wkręty przykręcone, domek się trzyma. Tam to, że się troszkę rusza, to nie ma znaczenia. Jest w ziemi wkopany, wbity. I ten domek dla murarek wygląda tak. No faktycznie trochę krzywo wyszedł. W zależności jak tutaj będę nagrywał, to może będzie prosto. Ale tak jest, że fajnie deszcz będzie ściekał. Siatka jest przeciwko ptakom, żeby nie wydziubywały tutaj. No i myślę, że fajnie. Pozdrawiam.